Dzień dobry, Piotr z tej strony. Dziś dla odmiany chcę Was zaprosić na wycieczkę do miasta Salzburg. Znajduję się teraz około 2-3 km przed centrum i jest tu coś takiego. Jest to pierwszy punkt, który Wam chcę polecić. Jest to wybudowany przez biskupa w dawniejszych latach w rodzaju coś takiego letniego zamku. I bardzo mu się nudziło, wymyślił sobie taki bardzo, że tak powiem, park, w którym bardzo dużo rzeczy jest związane z wodą. Cel mój dzisiejszy jest dojechać do centrum, do Starego Miasta. Z góry przepraszam za te samochody, ale no niestety jest tu troszeczkę ruchu. Jest tu taki bardzo duży park. Zaraz za tym domem zaczyna się zoo w Salzburgu, a jestem w dzielnicy miasta, która się nazywa Anif. Pierwsza atrakcja dzisiejszej wycieczki jest to Schloss Hellbrunn, czyli zamek Hellbrunn. Tak jak już powiedziałem, wybudował go biskup i prezentuje się wejście mniej więcej tak. Naturalnie można zwiedzić, a te specjalne atrakcje są zaraz za tymi tutaj dobudowanymi pomieszczeniami. Jest tam 14 takich ciekawych stacji, stacyjek. Jestem teraz w parku. Akurat przykleiła się do mnie jakaś wycieczka. Nie chcę krzyczeć. Muszę ich troszeczkę tutaj odpuścić. Stosunkowo duży park. Można sobie tutaj w niedzielę w krawacie pospacerować, jak ktoś chce. Tu z tej strony pojawił nam się zamek w Salzburgu, że tak powiem, z tyłka strony, a na wprost ten pagórek nazywa się Kapuzinerberg. Co takiego szczególnego jest w tym pagórku czy górce? U góry znajduje się restauracja pięciogwiazdkowa. Czy nie wiem, czy ile ma tych Michelinów, 2 czy 1. Ale między innymi jest tam, zresztą go też teraz widać, dom od takiej bardzo znanej piosenkarki w Niemczech, Heleny Fischer. Jesteśmy coraz bliżej tego zamku. Będę się starał go w połowie objechać dookoła. Zobaczymy, czy mi się to uda. Jak się nie mylę, leci tam droga. A, bardzo ciekawa rzecz. Króluje ponad Salzburgiem. No i chyba znany na cały świat. Zamek coraz większy, większy i większy. Znajduje się tutaj Schauspielplatz Salzburg. Można się tu odchamić. Są tu różnego rodzaju koncerty, występy. Zaraz pod zamkiem. Do osób, co ich to interesuje. Tak jak mówię, w okolicach zamku. A tu jest wejście do tego Schauspielplatzu. Jeszcze jakaś katedra. Jest tego tu po prostu bez liku. No i turystów. Turyści z całego świata. Jaki kraj człowiek by sobie nie wymyślił, nie upatrzył. Jest ich tu multum. Przede mną dorożka, taka jak w Krakowie. Nie będę komentować. Mogę polecić Walkman. Moja ulubiona chińska jadłodalnia. Jedziemy coraz bliżej centralnego punktu, a teraz dojeżdżam do jednego z nich. Potężna katedra, gigantyczna. Te kamienie, które tam widać, to nie są cegły. Są tu kamienie o długości do 2 metrów i wysokości chyba do 1 metra. Ta kulka, którą tam widać, jest w księdze Guinnessa jako największa Mozart Kugel. Będę pokazywać. Tu mamy zamek od frontu. Tak on wygląda. Do tego zamku tam widać jest kolejka, taka jak na Gubałówkę. Także można się tam dostać tą kolejką. I następny plac.
Praktycznie jeden łączy się z drugim, a na wprost katedra, jak dobrze rozumiem, wybudowana w 774 roku. Potem coś robili w 1628 i w 1959. Jest też tu dużo sztuki. A jesteśmy teraz na trzecim placu. Ten podoba mi się najbardziej, jest gigantyczny. Całą zimę wszystkie te rzeźby były zasłonięte, schowane z powodu mrozu. Nie wiem, jaki to materiał, z czego budowali, ale specjalnie zabezpieczony, żeby w okresie zimowym się nie zniszczył. Kolejny plac, czwarty, plac Mozarta. Tam na wprost jeden z tych domów, tak jak mówiłem, należy do piosenkarki Heleny Fischer. No, stać ją na to. No, ale potrafi śpiewać. Tu jest plac Mozarta. Tu jest Muzeum Świąt Bożego Narodzenia, tak to w wolnym tłumaczeniu. Salzburger Weihnachtsmuseum. Jeszcze raz katedra, jedna z kilku, ale my pojedziemy w tamtym kierunku, bo jest co dziś oglądać. Jadę akurat jedną ze spokojniejszych uliczek w Salzburgu, w centrum. Koło mnie też jakiś gigantyczny kościół, a na wprost jest to opera i chyba operetka salzburska. Tu odbywają się słynne opery, naturalnie nazwany też Dom Mozarta. Ci ludzie chodzą w lewo, w prawo, wzdłuż, wszerz, dosłownie jak banda baranów. Następny kościół, katedra, następny kościół, katedra. I tak teoretycznie. A, coś tam jest. Jacyś ważni tego świata. Nazywa się to Großes Festspielhaus, czyli Wielki Dom Gry, koncertów. W samym mieście pionowa ściana. Jest tam winda, jak widać. U góry tam są restauracje.
Tu jest zaraz tunel, żeby się przedostać na drugą stronę. Trochę ciężko kamerować i rower prowadzić. Tam tunel, a tu następna przecznica Starego Miasta. Kolejna przecznica, czyli taka równoległa do tamtej. Butiki, masę takich tajemnych przejść. W nich też są butiki. I kolejny kościół, czy katedra, czy nie wiem, jak się to nazywa. Jest tu taka knajpa. W każdy czwartek wieczorem spotykają się i młodzi, i starzy. Z tą różnicą, że są ubrani w te ich ludowe stroje, czyli trachty. Między innymi mogę pokazać wystawę takiego jednego. Piękne rzeczy, ale astronomiczne ceny. Piękne rzeczy, żeby tak swoją panią ubrać. No niestety, trzeba tyle wyłożyć. Jest to około 2,5 tysiąca euro. O ile nie trzech. Ale wszystko najwyższej jakości. Następna atrakcja. Pisze tam, że w roku 1137 służyło to jako zapotrzebowanie wody do miasta, a w końcu w 1989 przebudowali to, no i zostało to teraz jako atrakcja. Jest tu naturalnie woda pitna, można się napić. Na dowód tego jest tu kranik. Sami widzicie, kolega za chwilę będzie tankować. Tu znajdują się butiki właśnie z tymi ubraniami narodowymi czy regionalnymi. Między innymi sklep do dzieci. Śliczne rzeczy. O, i ceny też takie niestraszne. Tu też można się ładnie ubrać, tylko trzeba mieć bardzo gruby portfel. Marynarka jedynie 800 euro, ale za to spodnie ze skóry z jelenia tylko 1600 euro. Do tego jeszcze trzeba panią ubrać. No, około 5000 fucz.
Na wprost następny kościół. Tak jak powiedziałem, jest ich tu 15, <laughs> może nawet więcej. O co chodzi? Za bardzo nie rozumiem. Tu jest takie stoisko z obwarzankami po polsku, a tu nazywa się to Brezel. Są różne, różniste, okrągłe i kuliste. Tu drugi taki sztand, czyli stoisko od firmy Mayer. Produkty, jak sami widzicie, cena salami 42 euro za kilo. <laughs> Są też sery. Upsala. Sery w granicach 28 euro za kilo. Jeżeli kogoś interesują obiekty do kupienia tutaj w tej okolicy, bardzo przystępne ceny. Jedyne 1 350 000 albo 2 990 000 albo 3 300 000 albo jedyne 9 750 000. Ale za to dostaniecie coś takiego. Tylko że trzeba prawie 10 milionów za to zapłacić. Euro. Jeden butik chcę Wam pokazać. Jest to butik, w którym sprzedają tak zwane oryginalne Mozartkugel, czyli kulki Mozarta. Jak one wyglądają? Szczególna cecha jest to sreberko, ale w kolorze niebieskim. Znaczek Mozarta jest niebieski, to znaczy, że są one oryginalne. Za 25 sztuk płaci się tutaj 47 euro. Także sami widzicie, ceny są kosmiczne. Sam lokal stary. Nie wiem, od kiedy to tu jest, ale nie widzę żadnej daty. Ale tu można oryginalne kulki Mozarta sobie kupić. Są też czerwone, ale to są podrabiane. Też są dobre. Ale oryginał jest oryginał. Z tyłu widać następny kościół. Wszystkie te uliczki, szyldy poza MD, DM, sorry, są wykonane ręcznie, kute. Pokażę Wam tak zwane Goldgasse. Pojedziemy tą drogą, nazywa się Goldgasse. Piękny wystrój tych uliczek. Wieczorem tutaj pospacerować. No, czysta przyjemność.
Typowy obraz dla Salzburga, czyli nie Jeep <laughs> Wrangler, tylko dorożka. Jeszcze raz ta katedra czy bazylika, nie wiem. Nie wiem, czy za bardzo nie pod słońce. Nazywa się to Relidenzplatz. Nie wiedziałem. A my skręcamy tutaj w tak zwaną Goldgasse, czyli ulicę Złotników. Tak mniej więcej wygląda nastrój tych uliczek. A dla mnie to jest zaje. Można srebro kupić, jajka, każdy wie kogo, zegarki. To jest Salzburg. Przepiękne są te szyldy. Chcę wam pokazać taki jeden sklep, co jest ten w Salzburgu. Zawsze mam nosek przyklejono do tej wystawy. Cuda na kiju. Cały rok można tu kupić bombki choinkowe. Coś pięknego. Tu jest drugi ten taki sklep. Się można zaopatrzyć w dżin. Scyzoryki szwajcarskie. Jest tu masę małych takich butików, ale mają one swój klimat. Jeszcze raz ta ulica z drugiej strony. Kameralnie ciasno. Szczególnie wieczorem, jak są te wystawy oświetlone. A jeszcze bardziej szczególnie w zimie, jak śnieg sypie. I następny kościół. I następna przecznica, czyli trzecia kolejna. Między tymi przecznicami są też przejścia. W tych przejściach jest masę butików. Przy następnym zatrzymam się i pokażę. Dochodzimy powoli do domu, mieszkania gdzie mieszkał Mozart. Byłem osobiście w tym muzeum lat temu 15, 20. Stoi tam pianino czy fortepian. Ja tego nie odróżniam. Co szczególnego było w tym muzycznym urządzeniu, to, że nie było tam strun stalowych, tylko były tam struny z jelit cielęcych. Dźwięk tego pianina był tak delikatny, tak miły do ucha, że mogę tylko i wyłącznie polecić, warto wejść do tego muzeum. A to muzeum zaczyna się... A, wejście jest zaraz tutaj. Jest zresztą duży napis. Mozart, dom jego urodzenia. Turyści z całego świata. Tu jest jedna strona, tu jest druga strona, tam jest trzecia strona. Gwarno, głośno, nie mój świat. A ja odbijam tu nad rzekę. Widzę, że ławka na mnie czeka. Sorry. Przed nami rzeka Salzach w Salzburgu. Tu jest strona północna rzeki. Tu jest strona południowa tej rzeki. Wszystkie zabytki, no większość zabytków znajduje się z tej strony. Tu częściowo też, a na wprost Kapuzinerberg. Przede mną kładka dla pieszych, upstrzona kłódkami z dyskoteką na wejściu. Zenek też tu był. Jadę w kierunku Mirabell Park. Chcę wam go też pokazać. W Salzburgu jest dużo cieplej, około 5-6 stopni w stosunku do St. Koloman. Przed nami hotel Bistrol. Też znowu jakaś bazylika. Tak jak powiedziałem, jest tego tu od groma. I jesteśmy w słynnym parku Mirabell. Jest to taki boczny park. Przepiękne kwiaty.
A tu z kolei wchodzimy do głównego parku. Tu już króluje wiosna. Drzewa już niektóre przepięknie zakwitły. A teraz znajduję się w punkcie, z którego robiono już bardzo dużo zdjęć. Na pierwszym tle Mirabell, czyli Park Mirabell, a z tyłu zamek w oddali. Jeszcze 2 tygodnie i wszystko będzie tutaj zielone. Szpaler takich dziwnie przyciętych drzew, ale robi to wrażenie. Szczególnie jak już są liście. Cóż można powiedzieć? Ładne miejsce. Piękny widok zamku. Zrobiła się pogoda, bardzo ciepło. Fajne miejsce, żeby sobie odsapnąć. Jeszcze raz panorama Starego Miasta. Dojeżdżamy do ciekawego miejsca. Jest to punkt pomiaru przejechanych rowerzystów. 255 tysięcy. Byłem tu w zeszłym roku w październiku. Na tym liczniku było 1 400 000 osób, które przejechały dokładnie przez ten punkt na rowerze. Dziś przejechało 2199 osób. Mam nadzieję, że z tej strony widać lepiej. I znowu na drugą stronę rzeki. Przez mostek z takim widokiem. Nieodłączny widok Salzburga. Atrakcja Salzburga. Dorożki. Przez przypadek trafiłem na sklep z Kenii. Spodobał mi się tu jeden pasek, ale nie spodobała mi się cena.
Za pasek 120 euro. W Salzburgu króluje już wiosna, a tam u góry jeszcze zima. Oficjalnie jestem jeszcze w mieście Salzburg, ale już poza tym gwarem, tłumami ludzi. Jest tu, sami widzicie, spokój, cisza, poza samochodami, ale dużo lepiej jak w centrum. Jeszcze jedno słowo co do zwiedzania Salzburga. Polecam zwiedzać Salzburg rowerem, zostawić poza miastem samochód. Rowerem można się po całym Salzburgu poruszać. Czasami trzeba po prostu z niego zejść, tam gdzie jest za dużo tych ludzi. A z kolei jak ktoś chce samochodem, no musi się liczyć z bardzo wysokimi kosztami parkingów, bo są parkingi naturalnie, ale te parkingi są bardzo drogie. Jeżeli ktoś chce z buta, jak najbardziej, tylko tak jak mówię, żeby zobaczyć wszystkie ciekawostki, to po prostu trzeba sobie zarezerwować 2-3 dni. Jest dużo takich miejsc, które są tutaj po prostu rozrzucone, czy czubek tej góry, gdzie jest piękny punkt widokowy, czy powiedzmy z drugiej strony jest tam też góra, na której idzie wyciąg. Żeby to ogarnąć po prostu, no to jest około 8, może 10 kilometrów. Można trajtkami się poruszać po Salzburgu, czyli tak zwanymi autobusami elektrycznymi. Coś takiego jest też w Tychach. Jest tu sieć takich elektroautobusów. Albo można zostawić samochód gdzieś przy stacji kolejowej. Są tam parkingi i wtedy po prostu przemieścić się pociągiem. Pociąg nie jest drogi i wtedy można zrobić Salzburg z buta. To na dziś byłoby tyle i do następnego razu. Serwus!